Zobacz, zobacz, a myślę, chodź tu do mnie, poczuj się swobodnie przy mnie bądź, a przy mnie.
Zaprowadzić pokój w każdym momencie i miejscu. Kiedy słyszę słowo kocham, mam tylko jedno uczucie w sercu. Myślę wtedy o niej jeden obraz nieśmiertelny i wyobrażam sobie przyszłość, w której będę wierny. I jeśli przyjdzie taki moment, gdy spytam, które, którą stronę w życiu wybrać, pominę wszystkie moje błędy i za nią skoczę nawet.
Best night of your life, that's my guarantee.